Długopole. Długopole Zdrój, takie miejsce, w którym trzydzieści lat temu wylądowałem w szczególnej dla siebie sytuacji, styczeń tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Minęło trzydzieści lat, ale minęło też trzydzieści lat moich mediacji. Od tego stycznia osiemdziesiąt osiem, od takiego pierwszego życiowego ważnego wydarzenia. I cała wędrówka sudeckim szlakiem, czerwonym, głównym, to zarówno utrwalenie takiej pasji podróżniczej, ale również chęć znalezienia dla siebie miejsca zawodowego i <laughs> może opisania sensu własnego życia. Ten sens na pewno został opisany fundacją, którą rok później założyłem, a w tym osiemdziesiątym ósmym roku już rozwinięty był mocno festiwal Chrypa, z którego, którego laureaci pochodzili w dużej mierze właśnie z tych stron, z Dolnego Śląska, z, z Opolszczyzny. I po tych trzydziestu latach bilansuję również trzydzieści lat mediacji, ponieważ wtedy ósmego grudnia osiemdziesiątego dziewiątego roku w Krakowie założyliśmy z Bogdanem Szyterlim i Tadeuszem Moskalem fundację o, o wdzięcznej nazwie Dziecięce Listy do Świata, pomysłem Andrzeja Sikorowskiego, który niedługo wcześniej z zespołem Pod Budą wydał płytę pod tytułem List do Świata. Gdyby te listy czytał świat, to pewnie by się zmienił, a mędrcy mądrzy, że aż strach, milczeli zawstydzeni. Po tym osiemdziesiątym dziewiątym roku, aż do dwa tysiące drugiego roku, przez trzynaście lat, czyli takie dwa cykle, w które wierzę, bo życie nam się zmienia co siedem lat, a i małżeńskie kryzysy pojawiają się po dwóch, po siedmiu, po trzynastu latach, więc jest w tym jakaś logika, jakiś porządek rzeczy. Więc w dwa tysiące drugim roku złożyliśmy raport z realizacji Konwencji o prawach dziecka w Genewie, raport alternatywny. Spotkaliśmy się z przedstawicielami rządu, z Rzecznikiem Praw Dziecka i po tej Genewie chyba otworzyło się zupełnie nowe pole. To wszystko, co zaczynaliśmy wtedy w obszarze edukacji, w obszarze praw człowieka, zostało mocno poszerzone. W dziewięćdziesiątym szóstym roku Helsińska Szkoła Praw i Wolności i Szkoła Mediacji Williama Lincolna, a potem już cały wielki rozkwit tego, tej naszej aktywności w obszarze mediacji. Aż wreszcie jestem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, piątego maja, na końcówce majówki, i próbuję zbilansować to, co wydarzyło się przez trzydzieści lat. To nie jest takie proste. Każdy rok tak naprawdę przynosił mnóstwo nowych wydarzeń, nowych wrażeń, nowych nadziei, nowych ludzi. W tym roku uświadomiłem sobie, że pewnie clue tego wszystkiego dla mojego systemu wartości, dla lojalności, dla szczerości, dla mm, dobrych relacji z ludźmi, na pewno w podobny sposób przekłada się dzisiaj również w kwestiach zawodowych. Komunikacja związana też z kompetencją, bo to głównie słowo jest naszym polem, naszym podstawowym narzędziem pracy.
ale i z komunikacją właśnie lojalność, lojalne współdziałanie. I znowu wraca to słowo, które <laughs> przed laty, gdy zaczynałem aktywność w organizacjach pozarządowych, było dla mnie tak ważne. Potem przez wiele lat lekko wstydliwe słowo uczciwość. A jednak myślę, że to zrozumienie od Zbyszka Czarnucha, że uczciwość to nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, pozwala jednak z, z większą odwagą tego słowa używać i no, mieć to również na sztandarze, jeżeli człowiek tego chce. To jest kwestia naszego wyboru. Ja tego chcę. Dlatego, że wierzę, że ludzie do sądów chodzą po uczciwość, prawdę i sprawiedliwość. Potwierdza się to w wielu opracowaniach mądrych ludzi, ale gdyby porozmawiać też z tymi y, ludźmi, którzy nie za dobre rzeczy robią, tocząc procesy sądowe, to chyba by się to potwierdziło. A to, że jest wielu ludzi, którzy uważają, że jest inaczej, cóż, takie prawo natury. W mediacjach zawsze zastanawia nas, zastanawiał nas ten dualizm, chociaż y, pasji nikomu odbierać nie można. Prawdopodobnie ludzie zajmujący się mediacjami tą pasję mają. Co nas dzieli? Pewnie to, o czym opowiadał mąż Edyty Geppert, mówiący o wokalistach, że są tacy, którzy chcą publiczność zaskoczyć swoimi wspaniałymi możliwościami, próbują je pokazać w jak najlepszy sposób, showmeni. No i są też tacy, którzy próbują coś przeżyć, stworzyć jakieś misterium, jakiś klimat, być z kimś. Z pewnością dla środowiska, które reprezentuję, które współtworzyłem, na pewno ta druga wizja ma decydujące znaczenie. Mniejsze znaczenie ma pryncypialna forma. Większe znaczenie ma pryncypialna kompetencja. Dlatego, że można ludziom będącym w konflikcie, w konflikcie trochę krzywdy narobić, jeżeli ktoś, kto zajmuje się mediacjami, uważa, że on sam jest ważniejszy niż sprawa, w której próbuje pomóc. Zamiana słowa pomoc na oddawanie ludziom szansy, by odzyskiwali moc, zdecydowanie odpowiada nam na pytanie, czym są mediacje. Mediacje to jest nauka uczenia, by ludzie po moc potrafili sięgać sami. O bilansie trzydziestu lat będzie jeszcze okazja, ale na razie dla tego długopola, w którym się znalazłem po trzydziestu latach i, i widzę zarówno dużo śladów przeszłości, jak i dużo takich nadziei, że może będzie to za niedługo taka też ładna perła uzdrowiskowa. Ale tak naprawdę to chciałbym o tym I P I powiedzieć. I P I to pewien obraz y, marki mediacje kropka p l, tego, co y, wyznacza nam drogę dalszego rozwoju. Opracowałem strategię na siedem lat właśnie po to, żeby być może za tych siedem lat już czystym sumieniem zacząć zajmować się czymś naprawdę tylko dla siebie, a może dla całego bliskiego otoczenia. Natomiast bez, bez, tej, bez, bez tego kosmopolityzmu, bez, bez takiego nadęcia na cały świat. No bo je mam, na razie je mam. Ale po kolei. I P I, czyli I To impact, wpływ. To siedmioletnia strategia rozwoju mediacji, która ma w sobie również opracowaną dwa lata temu strategię siódemka dla mediacji. Wszystko dzieje się na siedem. Na siedem lat i siedem zadań do wykonania, po to, żeby te mediacje osiadły w taki solidny sposób w polskiej rzeczywistości. P tak naprawdę obrazuje dwie różne koncepcje. P to pola wolontariatu. To zagospodarowanie szerokiego pol-, pola aktywności ludzi, ale i pomoc różnych ludzi, różnym grupom, uwarunkowanym inaczej, we wzajemnych relacjach, w relacjach z państwem, w relacjach z otoczeniem. No ale co najważniejsze, to jest skumulowanie i mądre wykorzystanie aktywności ludzi, którzy chcą coś robić i niekoniecznie pytają o pieniądze. Takich pól wolontariatu wypracowaliśmy tutaj na Dolnym Śląsku jedenaście. Małgosia Otrębska dość mądrze zarówno to opisuje, jak i powoli, krok po kroku zaczyna wdrażać. Nasz dom mediacji jest wspaniałą ostoją takiego pomysłu. Zajrzyj tu do nas koniecznie. Taki napis jest przed drzwiami naszego domu. P to również porozumienie związane z miastami mediacji. To wspaniała koncepcja, która tu powstała. Najpierw w Legnicy z koncepcją Zagłębia Mediacji, a to Zagłębie Mediacji powstało przy okazji szóstego Dolnośląskiego Sejmiku Mediatorów, spotkania, które zaczęło się, które zaczęło nasz projekt Centrum Arbitrażu Mediacji we Wrocławiu i Dom Mediacji. Zaraz za tym pan sędzia Martka podpowiedział nam, że może należy iść w kierunku samorządów. I udało się. Przekopiowaliśmy ten pomysł na Podkarpacie, a tam powstała Dolina Mediacji, trochę analogia dla Doliny Lotniczej. Więc i tu, i tu wielki przemysł, wielka szansa dla rozwoju gospodarczego regionu, ale i wielka, wielka szansa, że nie będziemy tracili naszego potencjału w sporach sądowych. Miasta mediacji to porozumienie. Pierwsze takie porozumienie zawrzemy trzynastego czerwca w Sądzie Okręgowym w Legnicy z miastem Legnica. Zarówno z władzami miasta, jak i z władzami starostwa powiatowego. Wspaniałe, wielkie wyzwanie i wspaniali, mądrzy samorządowcy, kreatywni, otwarci, mający dużo również swoich pomysłów. I znowu szereg pól, na których można takie porozumienia budować właśnie po to, aby niepotrzebnie nie procesować się z ludźmi, aby z nimi nie chodzić do sądu, bo to szkoda czasu, pieniędzy, nadziei, wizerunku, a tak naprawdę też i yy, naszego życia, czasu, który upływa, czasu, który mielibyśmy marnować na niepotrzebne spory. I P I to wreszcie trzecie I, czyli inwenta, odkrywcy, odkrycia.
To koncepcja współpracy polsko-grecko-włoskiej, rozpoczęta w dwa tysiące szesnastym, potem siedemnastym rokiem, w siedemnastym roku w październiku kongresem w Atenach. Takie kongresy odbyły się już trzy. Pierwszy w Polsce dwa tysiące szesnastym, w Grecji dwa tysiące siedemnastym, teraz w dwa tysiące dziewiętnastym roku w kwietniu, między ósmym a dwunastym kwietnia w Rzymie. Następny już niedługo we, we wrześniu w Salonikach, znowu w Grecji. Tak oto rozwijamy koncepcję Inventa. Zaczynamy drogę znacznie odważniejszą niż mogłoby się wydawać. Ona rzeczywiście spełnia nasze aspiracje. To droga do Buenos Aires, gdzie żył Gombrowicz. To droga do Wellington, do Nowej Zelandii. Takie marzenie, aby zobaczyć te cuda świata, to, co stworzyła natura. I z wiarą również, że tam są tacy sami, choć tak bardzo różni inni ludzie. Warto ich poznać. Wreszcie Tokio. Wielki, bogaty kraj, wielka Japonia, kraj wielu wyzwań i wielu ciekawostek. Kulturowo nam bardzo ciekawa, ale w związku z tym, że w Krakowie Andrzej Wajda ufundował Centrum y, y, Manga y, z pieniędzy, które otrzymał od Japonii w nagrodę za swoją twórczość, to tam wylądujemy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.